Wszystkim, ja już obudziłem się w takim cudownym miejscu. Teraz mieszkam w takim domku. Później pokażę wam room tour. No i teraz zbieram rzeczy, żeby jechać na plażę. Ja znajduję się aktualnie na wyspie Phangan, to bardzo jest znana, malutka wyspa. Ona jest sławna swoją naturą. Tutaj bardzo dużo dżungli, palm, takiego zielonego, <laughs> jeżeli widzicie. I naprawdę pierwszy raz jestem na Phanganie. Marzyłem pojechać w tym roku, ale niestety nie udało się. Także w dzisiejszym odcinku będę pokazywał tą piękną wyspę. Już przyjechałem na plażę. Zobaczcie, jaki jest piękny widok, jakie palmy. W ogóle wygląda to naprawdę bardzo cudowne. To jest plaża Malibu, bardzo znana na Phanganie. Pierwszy raz tutaj jestem, jak już mówiłem. I naprawdę tutaj wygląda jak prawdziwe Malibu. Zobaczcie, takie palmy. Jest huśtawka, też już byłem na niej. Także naprawdę bardzo się cieszę, że przyjechałem do tego e, miejsca, do tej plaży i tutaj jest naprawdę bardzo piękna natura. Zauważyłem, że na tej plaży bardzo dużo ludzi z Niemiec. Bardzo często słyszę język niemiecki. Polaków na razie nie spotkałem, ale naprawdę polecam tą plażę, bo ona chyba jedna z najlepszych na Phanganie. Tak, i chyba tam zajmuje jakieś tam miejsce w świecie, jak naj, najpiękniejsze plaże. Jeszcze raz powiem nazwę, ona się nazywa Malibu. Naprawdę polecam, jeżeli będziecie na Phanganie. No i my jedziemy już dalej. A jeszcze tutaj takie fajne są drzewka.
Блох там это.
Hejka, teraz przyjechaliśmy na taką plażę, gdzie można przejść po takiej dróżce, która znajduje się tutaj, do takiej małej wysepki. Na razie tej dróżki nie widać, czasami ona jest widoczna, ale teraz po prostu zalana wodą, ale wszystko jedno można po niej przejść, także przetestujemy to i jak coś, to napiszę wam lokację, gdzie to się znajduje. Hejka wszystkim, teraz znajduję się na waterfall na Phanganie i e, tak naprawdę to wygląda pięknie, ale, ale porównując z polskimi e, wodopadami, tak z e, waterfallami, to jest tak naprawdę, no wie, wiecie, tak sobie, ale jeżeli będziecie, no to można zwiedzić, bo teraz właśnie sezon, kiedy on jest taki malutki, ten waterfall, a, a są sezony, kiedy on naprawdę taki duży, piękny i tak leje się tak ogromna ilość wody, a teraz po prostu tak, takie jest malutkie wejście, no coś takiego kosztowało dwadzieścia bat, czyli tam trzy złote, bardzo tanio. No i przyszedłem, no bo byłem na Phanganie i musiałem zwiedzić to miejsce, żeby pokazać wam. No i tak to wygląda właśnie. Teraz przyszliśmy na najpiękniejszy zachód słońca. Teraz czekamy, bo na Phanganie mówią, że najpiękniejszy zachód słońca ze wszystkich wysp. Także czekamy. Ogólnie pogoda jest taka sobie. Солнышко такое красивое. I teraz przyjechaliśmy do e, baru Amsterdam, który się znajduje na takiej górze. Tak to wygląda. E, mówią, że tutaj bardzo piękny widać zachód słońca, ale dzisiaj niestety go nie było. Wejście kosztuje sto bat, to trzynaście złotych, jakoś za drogo <laughs> dla mnie. No i co? No tutaj wiecie, basen jest. Można posiedzieć, wypić jakiegoś drinka i zobaczyć piękny zachód słońca.
Ona idzie do mnie, zobaczcie, jaka piękna pieśń. <laughs> Она играет. Она нападает. Селфи с ними, да. Ой, нет, без поцелуев, без поцелуев. Какая ты красивая, ты на Гордика похожа. Мам, смотри, это Гордик. Это Гордик, ты красивая какая. Teraz przyszliśmy w bardzo fajną i taką niezwykłą restaurację. Zobaczcie, jak wygląda ona. Tutaj różne takie kanaty ze statków, kości ogromnych wielorybów. W ogóle to wygląda jak w bajce. Teraz ja pokażę bliżej. I, i nagram wam też więcej takich filmików, żeby pokazać, jak to wygląda. Naprawdę, jeżeli kiedyś będziecie na Phanganie, polecam zwiedzić tą restaurację. Ona nazywa się Koh Raham. Tutaj jest nazwa teraz. Ko, Koh Raham. No i teraz szukamy stoliczek, gdzie można posiedzieć, bo nie wiem, to tak naprawdę bajecznie wygląda, naprawdę bajecznie. No i to kość wieloryba, zobaczcie, to jest prawdziwa kość. Fajnie, naprawdę bardzo pięknie. Uwielbiam takie miejsca, naprawdę, kiedy oni stworzone po prostu z jakąś atmosferą, z jakimś pomysłem takim. Miejsca tutaj bardzo dużo, można wybrać gdziekolwiek, gdzie chcecie siedzieć, tam możecie wybrać tutaj różne, naprawdę różne lokacje. Teraz też pokażę wam, na przykład, jeżeli chcecie, możecie na przykład nad morzem tak siedzieć, <laughs> wisieć i jeść. Tutaj takie gamaki to się nazywa po naszemu, nad morzem. Nie, ja, ja jestem po prostu pod wrażeniem. O, jakie ryby tutaj. Boże, fajnie. See you again. Wejście. Hejka wszystkim, teraz jesteśmy na wodzie i płyniemy na e, znaną plażę Bottle Beach i zobaczcie, jakie widoki, po prostu to wygląda niesamowicie.
Hello, Teraz my idziemy po takich dżunglach na viewpoint, bardzo znany na Phanganie. On się znajduje e, koło plaży Bottle Beach. I a, chyba iść w taką wysoką górę z godzinę. Na razie ja mam siłę, a później zobaczymy, <laughs> co będzie, ale mówię, że widok jest po prostu super. No i co, moi drodzy, ja dotarłem do najpiękniejszego viewpointa w Phanganie, na Phanganie. Zobaczcie, jaki widok, po prostu widać całą wyspę, no praktycznie całą. I bardzo jest gorąco i jestem cały potny. Jest to bardzo niebezpieczne, ale ja muszę nagrać wam to, żeby pokazać tą piękność. Wow, naprawdę. Trochę się boję, żeby telefon mi nie spadł.
Okay guys, have a nice day.
You too.
Namaste.
Better, a better way to go out? Really?
No, no, it's uh, I came from the opposite side and it was shit. So you take out my Yeah, this is an easier one.
Really?
So might be this one easier. Last time I came this one.
Boże, jak pięknie.
Ja, dieser Moment, dass man
Ja, genau.
Ist er denn so jemand, der Sachen hat? Ist er, keine Ahnung, fährt dann ein großes Auto, Motorrad, hat er ein teures Fahrrad irgendwie oder?
Ja, im Auto ist
Teraz chcę pokazać, gdzie my byliśmy i to jest, e, teraz pokażę, a, tutaj, tutaj u góry my byliśmy, wyobrażacie sobie. E, ta droga zajmuje czterdzieści minut w jedną stronę i z tej góry jest niesamowity widok, także polecam, jeżeli będziecie na e, wyspie, nie, na plaży Bottle Beach.
Jedziemy! Bye bye, Bottle Beach. Bottle Beach. I cóż, moi drodzy, my już wyjeżdżamy z Bottle Beach. Bardzo piękna plaża, naprawdę bardzo piękna natura. Dziękuję bardzo, że oglądaliście ten filmik do końca. Zostawiajcie swoje komentarze, czy podobają się wam takie filmiki. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!